Wszystko, co musisz wiedzieć o Creeperze w Minecraft. Creeper posiada dziesięć serc, czyli dwadzieścia punktów zdrowia. Mob początkowo miał być świnią. Maksymalne obrażenia zadawane przez Creepera to jedenaście i dwadzieścia pięć setnych serc na poziomie łatwym, dwadzieścia jeden i pół na poziomie normalnym i trzydzieści dwa i dwadzieścia pięć setnych na poziomie trudnym. Po zlikwidowaniu moba wypada z niego od zera do dwóch sztuk prochu oraz pięć punktów doświadczenia. Gdy szkielet unicestwi Creepera, to z zielonego moba dropi płyta muzyczna. Creeper zaczyna gonić gracza, jeżeli znajdzie się on szesnaście bloków od bohatera gry. Jeżeli mamy założoną głowę Creepera, to dystans zmniejsza się do ośmiu bloków. Mob zaczyna syczeć, jeżeli znajdzie się w odległości trzech bloków od gracza. Jeżeli usłyszymy syk Creepera, mamy półtorej sekundy na reakcję. Gdy Creeper zostanie porażony piorunem, zostaje naładowany. Wtedy jego obrażenia wzrastają. Na poziomie łatwym zadaje dwadzieścia jeden i siedemdziesiąt pięć setnych serc, na poziomie normalnym czterdzieści dwa i pół serc, a na poziomie trudnym sześćdziesiąt trzy i siedemdziesiąt pięć setnych serc. Po wysadzeniu naładowanego Creepera koło zombie, szkieleta lub innego Creepera można pozyskać głowę tych mobów. Od wersji jeden kropka dwadzieścia dojdzie jeszcze możliwość zdobycia głowy piglina. Wybuch zwykłego Creepera jest dwa razy silniejszy od mocy destrukcyjnej T N T, a wybuch naładowanego Creepera jest dwa razy silniejszy od destrukcji T N T. Creepery boją się ocelotów i kotów. Gdy któryś z tych mobów znajdzie się w pobliżu, Creeper ucieka na odległość sześciu bloków. Umiejętnością moba jest wspinaczka po drabinie. Wybuch Creepera można przyspieszyć za pomocą zapalniczki lub firebola.